Dzień dobry. Smacznego, jeśli akurat coś jecie. Postanowiłam dzisiaj, że będzie to ostatni odcinek. I tak jest ich sporo, jak na serię eksperymentalną. Ja mam jeszcze tutaj 2 noce, więc tyle, ile fabryka dała, to tyle będę kręcić do samego końca, a może nawet też sobie odpocznę od filmowania. Od samego rana chmury wiszą nade mną, ale deszcze widzę cały czas z każdej strony, ale nie nade mną, więc jestem pełna nadziei, że uda mi się zrobić sobie Inkę. Oczywiście zapraszam Inkę do współpracy, bo nie wiem, czy mają drugą taką osobę w internecie. Plan na dzisiaj, jak codziennie, jest nieznany. Plan się stworzy po drodze. Przemieszczam się w kierunku Vancouver, ponieważ za 3 dni wracam do Polski i to, co się wydarzy po drodze, będzie planem na dzisiaj. Będę po prostu się zatrzymywać w miejscach, które wydadzą mi się ciekawe. A śpię dzisiaj na farmie kurczaków. Zapraszam też do współpracy firmę, która produkuje paski, aby mi już nigdy nie brakło. Nawet jeśli nie wygląda, to wszystko w tym samochodzie ma swoje miejsce. Raz już położony, już na zawsze zapamiętałam, że tam jest. Dzięki magii montażu jesteśmy na miejscu. Padało całą drogę, więc nigdzie się nie zatrzymałam, ale dojechałam do takiego miejsca. Kocham takie miejsca. Pokażę wam, jak tylko przestanie padać. To jest moje życie na emeryturze. Kiedykolwiek ono będzie. Może być niedługo. I zostaję tutaj na 2 noce. Moje ostatnie 2 noce w Kanadzie. Dzisiaj ma sporo padać, ale jutro będzie piękny dzień. Powiem wam, że z tą pogodą to jestem niezłą fuksiarą. Popadało 10 minut. I wszędzie dookoła indziej widzę, że są chmury. I przechodzi bokiem. Miła odmiana, u mnie jest zawsze na odwrót.
It was a hazy day downtown LA when I met her on an elevator on its way up to the hotel room of my fiance.
One biegną do mnie.
But I never made it there, 'cause she come tearing through my life like a tornado, coming on hotter than a big
A! <laughs> Myślą, że im coś daję. Co im mogę dać? Trawki troszkę.
We caught the red eye to Dubai. She was blowing through my door like it's going out of style. In general, I was a sensible guy.
So these are your farm fresh eggs. And this is one of the biggest eggs we've ever got before from a chicken.
Oh my goodness.
And I would say this is the size of a duck egg. So I've got some chives here for you, some baby kale, three different types of kale actually, and some Swiss chard, and some arugula, and some chives and fresh oregano.
Wow, thank you so much.
And this is blueberries from the organic blueberry farm, just 2 minutes up the road. So we sell these as well.
Amazing. Thank you.
And then I brought you some local buble raspberry flavor.
Thank you. You're such a sweetheart.
<laughs> You're welcome.
Thank you so much.
If she walked into this room tonight, I'd say, babe.
Pewnego dnia będę wrzucać filmy z mojej farmy. Będę wam pokazywać zwierzęta, kwiatki rosnące, medytacyjny content, <laughs> nie dla każdego, niszowy. Nie no, nie mam takich planów, ale gdybym miała farmę, to kto wie, jedna z możliwości, które widzę przed sobą. A tak serio, macie sprecyzowane plany na przyszłość, tak na za 10, za 15 lat? Ja nie mam i od pandemii przestałam planować z dużym wyprzedzeniem. Na przykład bardzo ciężko jest mi zaplanować wyjazd tak pół roku wcześniej. Albo jeśli ktoś pyta, czy wystąpiłabym z opowieścią na jakimś festiwalu podróżniczym i jest to za pół roku, też mi ciężko powiedzieć, czy będę wtedy w Polsce, czy nie będę w jakiejś podróży. Poza tym świat się tak bardzo zmienia, że ciężko mi sobie wyobrazić, że na przykład jestem w stanie sobie zaplanować mój zawód na za 10, za 15 lat. Nie wiem, może będziemy oglądać już tylko wytwory AI, albo wręcz przeciwnie. Najlepsze jeszcze przede mną i najfajniejsze filmy jeszcze przede mną. Albo za 5 lat się znudzicie oglądaniem mnie, albo szybciej. Ja odkąd kręcę filmy, mam takie poczucie, że jest to zawód na chwilę, że YouTube jest, że kanał na YouTubie to jest coś, co mogę robić do pewnego momentu, niezależnego ode mnie. Nie spodziewałam się, że potrwa to ponad 10 lat. 11 lat mija w tym roku, odkąd kręcę filmy na YouTube. 11 lat.
13 sierpnia będzie. Dobra, z tą pogodą dzisiaj to wygląda tak sobie, ponieważ będzie padać mniej lub bardziej <laughs> przez całe popołudnie. Teraz jest 16. Mam taką apkę, która pokazuje godzina po godzinie. Nazywa się Ventusky. Pokazuje mi mapę wraz z opadami z bardzo dużą dokładnością. No i niestety moje nadzieje już nie są tak wielkie jak wcześniej. Czytam właśnie list powitalny na tej farmie, żeby jechać bardzo wolno, żeby nie przekraczać 5 km na godzinę, że jest to szybkość chodzenia. Jedź, jakby żyły tu twoje wnuki. Mandat za przekroczenie prędkości to godzina pielenia. A Kelowna, miasto, w którym teraz jestem, pod którym teraz jestem, to jest wielkie miasto. Byłam na chwilę w Visitor Center, zapłaciłam 40 zł za parking, godzinę. Gdzieś mam mapkę. Dobra, kogo ja oszukuję i tak stąd nie pojadę nigdzie daleko. Zrobiłam ponad 2000 kilometrów już. Przyda mi się jeden dzień siedzenia i tylko chodzenia.
Won't you come tearing through my life like a tornado, coming on hotter than a baked potato? She spin me around and see you later on a hater, but a lover instead.
Padało całe popołudnie, natomiast przyszła do mnie chwilę później, jak przestałam do Was mówić, przyszła do mnie pani właścicielka i powiedziała, że pomyliła się i sprzedała moje miejsce dwa razy, mi i jeszcze jakimś ludziom, moje miejsce kempingowe, więc muszę się trochę przesunąć, bo zmieścimy się, bo mamy całkiem przypadkiem największe miejsce na kempingu. No i okazało się, że w drugim kamperze jest dwójka mężczyzn, ojciec z synem z Anglii i tym samym się zapoznałam. I spędziliśmy sobie całe popołudnie wspólnie. Są oni na wakacjach dorocznych co roku. Jeżdżą sobie właśnie dokądś, zazwyczaj do Grecji, na surfing, a tym razem przyjechali do Kolumbii Brytyjskiej i poszliśmy coś zjeść. Nie byłabym w stanie nic ugotować w samochodzie. Bardzo się cieszę, że nie miałam więcej takich dni.
You know, like some people won't have caffeine after midday. Or Sheila and I, we go to bed.
It's me, yeah.
We take a cup of tea to bed. You know, we have it while we're getting ready for bed. It doesn't.
You're immune to already.
Yeah. And I'll be asleep in about like 3 minutes. You know, no, caffeine doesn't touch the sides really. Oat milk's nice in coffee.
Oat milk is okay?
Yeah, it's great. Yeah, oat milk's nice in coffee, I think.
Właśnie sobie zdałam sprawę, że dzisiaj jest moja ostatnia noc w kamperze. W kamperze. Jest to kamper. Mam w nim wszystko, czego potrzebuję. Połowa osób z tego placu dzisiaj do mnie przyszła rano, żeby obczaić wysuwaną kuchnię, zobaczyć, co gdzie robię i jak ja żyję na takim małym metrażu, dlatego że tutaj większość ludzi mieszka na stałe w przyczepach. Są tutaj dwa małżeństwa na emeryturze, które są tutaj od 2 miesięcy i nie mieszkają nigdzie w domu, tylko mieszkają w przegigantycznych przyczepach, które nie dość, że są wielkie i długie i szerokie, to jeszcze się rozkładają jak Transformers po prostu w miejscu, w którym się zatrzymają. Już się zaczęłam przyzwyczajać, już wszystko mi tutaj pasuje, już żadna pogoda mi nie jest straszna. No jutro muszę oddać kampera. Będę bardzo miło wspominać mieszkanie w nim. Mam kilka ulubionych rzeczy w podróży, jak się okazało, w tej podróży. To na przykład są te buty, które są tak malutkie, tak wytrzymałe, są barefootami i są bardzo lekkie i na trekking są ekstra. To jest na przykład ta czarna kamizelka, w której non-stop biegam, wypełniona puchem z firmy Canada Goose, która jest przepotwornie droga. I takie kamizelki chodzą po ponad 1000 zł, ale ja kupiłam na Vinted, są po 200. Najczęściej od sprzedawców ze Szwecji, bo w Polsce to nie jest popularna firma. To jest ta czapka z Shore Surf, z wełny. Jest bardzo ciepła, bardzo wygodna, nawet w niej spałam. Jest Mateusza. Nie wiem, czy mu oddam. Nie no, oddam. Ja też miałam swoją, ale niestety została wyprana w zbyt wysokiej temperaturze i się skurczyła, także polecam ręcznie. No i te wszystkie rzeczy z wełny merino, które mnie utrzymują w cieple, nawet w nocy przy -2 stopniach. Nie wiem, jakby bez nich było. No ale kluczowe jest to, że musiałabym je mieć gdzie suszyć, żeby je prać, także trzeba mieć tego tyle, aby starczyło. Albo nie zmieniać zbyt często. Idziemy na trekking.
Jeśli ktoś się o mnie martwi, mamo, do ciebie mówię, to przed chwilą minęłam trzy kobiety, każdą z osobna, bo one wszystkie wybrały się na samotny spacer. Jedna tylko była z psami i wszystkie to panie miejscowe. Tak więc nie jest to dzicz. Może trochę jest, ale z tymi niedźwiedziami po prostu trzeba jakoś żyć. Wszystkie kosze tutaj są niedźwiedzioodporne. Trzeba podważyć taką wajchę. Czajcie, że są ludzie, dla których to miejsce to jest miejsce na spacer z psem? Taki codzienny. W XIX wieku w tym kanionie panowała gorączka złota. Przyjeżdżali tutaj ludzie różnych narodowości, ale najwięcej sukcesów w znajdowaniu tego złota odnosili Chińczycy, którzy pracowali najwięcej, najwytrwalej, byli najdokładniejsi i najbardziej cierpliwi. Było ich tutaj bardzo wielu. I uważa się, że te jaskinie służyły im jako piece do gotowania. A wydaje się tak ze względu na to, że ten czarny osad, który jest na jaskini, mógł oznaczać po prostu dym. Ciekawostka. Wracam tą samą drogą, tylko do góry. Także zobaczymy się po drugiej stronie. Wiecie, że powoli się będziemy żegnać, nie? Cała podróż jest nagrana, cała jest zarejestrowana. Jeszcze nie ma żadnego odcinka na kanale w momencie, w którym to nagrywam, ponieważ to wszystko dopiero przywiozę do Polski, będzie zmontowane i wyląduje na kanale. Więc można zgadywać. Ja mogę zgadywać, bo wy już wiecie. Moim zdaniem będzie to niszowa seria. Myślę, że spodoba się kilku osobom, które będą jej fanami i będą czekać na kolejne odcinki, ale ogólnie myślę, że będzie tak sobie, jeśli chodzi o statystyki, co nie ma znaczenia, ponieważ zrobiłam tę serię z potrzeby serca I też odpowiadając na wielokrotne prośby od ludzi z internetu, aby nagrać coś luźniejszego. I to jest this is it, this is it, proszę Państwa. Zróbmy sobie Q&A. Zapraszam Was do zadawania pytań poniżej. Można pytać o wszystko. Nagram jeszcze jeden odcinek z odpowiedziami właśnie. Ludzie też często pytają mnie, co dalej, gdzie dalej pojadę, jaki kolejny kraj. I ja nigdy nie wiem w momencie, w którym jestem w jednym miejscu, co będzie następne. Nie planuję takiej kolejeczki miejsc. Nie wiem nawet, jakie filmy będę teraz nagrywać. Miło mi się kręciło tę serię, natomiast to była ona taka familijna, mówiąc <laughs> najprościej. Bardzo luzacka, bardzo spokojna. Dla mnie się działo trochę za mało, jeśli chodzi o kręcenie filmów. Tęsknię za tymi moimi formami, które znacie z kanału z ostatnich ponad 10 lat. O kurde, normalnie jak z filmu jakiegoś krążą nade mną dwa orły albo jastrzębie i wydają ten odgłos taki. Wiecie, który, nie? Spróbuję wam pokazać. Nie wiem, czy cokolwiek widać. Widziałam orła cień, jak mówił klasyk. Natomiast wracając do filmów. Jeśli chodzi o te filmy, które ja najbardziej lubię, czyli te z pogranicza rozrywki i edukacji, najczęściej z ludźmi, otwierające jakieś klapki w naszych sercach, to są filmy, w których dotarłam do takiego punktu, gdzie moje wyobrażenie na temat filmu zakłada <laughs> bardzo dużo pracy, zarówno kręcenia, jak i później montowania. Jeden taki film, na przykład ostatni, ten z Ghany, tego typu, realizowałam na miejscu 2 tygodnie, potem jeszcze tydzień montażu. Zorganizowanie tego było bardzo trudne i bardzo łatwo się jest wypalić przy takich filmach, a nie chcę już się wypalić. Skoro już odzyskałam radość do tworzenia, to chciałabym, żeby ona trwała jak najdłużej. Być może powinnam pracować z ekipą, żeby trochę się odciążyć, żeby zrobić tak, jak się to robi zwyczajnie w kręceniu reportaży czy dokumentów, że jest ekipa, każdy ma swoje zadanie, a nie wszystko spada na jedną osobę, która po prostu musi się rozczłonkować. Natomiast budowanie ekipy to jest odpowiedzialność, to jest też dużo innej dodatkowej pracy, to są koszty, to jest inwestowanie w coś, co nie wiem, czy kiedykolwiek się zwróci, <laughs> więc łatwiej jest to robić w jedną osobę pod tym względem. Wiecie, trochę, trochę przerosłam sama siebie i w moich umiejętnościach, i w ambicjach, i w tak naprawdę możliwościach, jakie mam, bo nie jestem nad człowiekiem i nie jestem w stanie tego wszystkiego tak łatwo przeskoczyć. Także nie wiem, pomyślę. Na razie powstaje ta seria, wrócę do domu, będzie piękne lato w Polsce, a potem się zastanowię. Ale na pewno się jeszcze zobaczymy. Do zobaczenia.
Sank to the bottom, under my feet. Been moving like that stone From the north to the south, cutting through this heat, breathing air and through my wandering feet will brace the fall.